Ponad 40 uczestników przyciągnął wyścig Małej Pajdki, który odbywał się w Parku Miejskim w ramach wyścigów kolarskiej Małej i Wielkiej Pajdy. Niemniej pasjonujące zmagania odbyły się na dłuższych dystansach. Mała Pajda i ta duża wystartowała na jaworskim Rynku.
Mała Pajda Chleba miała do pokonania dystans 45 km, chyba 300 metrów. Natomiast duża Pajda Chleba wokół Pomocnego dwa razy podjazd, Pomocne Stanisławów, to był dystans 65 km. W sumie dzisiaj wystartowało 130 kolarzy i zawodniczek, i zawodników. Z tego w dużej Pajdzie Chleba startowało 56 osób, a w małej Pajdzie Chleba startowało więcej, ponad 70, ogólnie to daje liczbę 133 osoby. Trasa była trudna z uwagi na to, że podjazd pod Pomocne i pod Stanisławów stanowi dużą dozę trudności z uwagi na stopień pochylenia zbocza. I to wymaga rzeczywiście od zawodników dużego wysiłku, żeby to pokonać.
Super wyścig. Tamten w żółtym Wojtek dał wszystkim popalić. On w zasadzie dyktował całe tempo wyścigu. Trasa bardzo fajna, jednak pogoda trochę krzyżowała nam plany, bo było bardzo dużo piachu, było bardzo mokro. Dzięki, dzięki. No w zasadzie tą grupą jechaliśmy cały czas. Mega szybko, trochę niebezpiecznie, ale przygotowanie bardzo fajne. Cały czas przed nami było auto techniczne, więc widzieliśmy, jak jechać, gdzie skręcać, no i to było chyba najważniejsze. Naprawdę dobra organizacja i to mnie chyba najbardziej cieszy.
Duża konkurencja, fajna, więc było dobre ściganie. Fajnie zabezpieczona trasa dzisiaj. Ciepło było mimo takich warunków, więc wszyscy raczej zadowoleni.
Trasa bardzo dobra, wymagająca, ale o to chodzi, żeby połączyć to piękno tutaj naszego regionu, tradycję Jawora, miasto chleba, miasto pokoju, stąd Pajda, wielu gości, przed chwilą z Rawicza, a im się z całego Dolnego Śląska. Zadbaliśmy o pogodę i było chłodno, to co kolarze lubią najbardziej, nie padało. No świetna tradycja, oby każdy bezpiecznie dotarł na metę z medalem.
Pogórze Kaczawskie wymagające dla kolarzy amatorów, kilka mocnych podjazdów. Jestem tutaj drugi raz. Za pierwszym razem rok temu było większe słońce, większy upał. Dzisiaj pogoda odpowiednia, jak zawsze dużo zabawy, fajnej dużo jazdy. Obyło się bez kraksy dla mnie, więc jestem szczęśliwy, że ukończyłem ten wyścig.
Trasa świetna. Troszkę mokro, troszkę wiało, ale bardzo przyjemnie jechało się pod górę i z górki.
Super, bardzo lubię tą trasę akurat. Jasne, jak ktoś lubi góry, to tak, jak najbardziej.
Nie, nie, już trzeci z rzędu.
Bardzo fajny wyścig, zimno, ale wyścig świetny. Ale wyścig świetny.
Zmagania kolarskie odbywające się na jaworskim Przedgórzu Kaczawskim wspaniale łączą się z tymi, które odbywają się w Górach Sowich.
To wyścig klasyczny, Jaworska Pajda Chleba. Tradycyjny, powiązany oczywiście z Koroną Gór Sowich, stąd wyścig etapowy, dlatego że klasyfikacja z Korony Gór Sowich Jaworskiej Pajdy Chleba liczy się do klasyfikacji generalnej. No dzisiaj 130 ludzi, czyli 130 zawodników, to jest naprawdę bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o amatorów na tak trudną trasę.
Organizujemy taką cykliczną imprezę, czyli Koronę Gór Sowich. Ścigamy się w Górach Sowich, po przełęczach. Jest trudno, jest wymagająco, ale jest zawsze wspaniale. I następnego dnia zazwyczaj jest właśnie ta Jaworska Pajda. Dlatego tutaj jestem, dlatego wspieramy się wzajemnie, dlatego generalna klasyfikacja, czyli najlepsi z wczorajszego dnia i z dzisiejszego dnia. Fantastycznie, że ludzie chcą się ścigać, ale przede wszystkim chcą uprawiać sport i chcą się bawić tym sportem, bo to pokazuje i wczorajszy dzień, i dzisiejszy.
Piękna sportowa impreza, udział zawodników i zawodniczek w różnych kategoriach wiekowych po naszych pięknych górach, po naszych pięknych terenach, po naszych pięknych gminach. Świetna promocja, świetne wydarzenie sportowe, okazja do pościgania się na rowerach w naszej pięknej okolicy.